Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w kolejnym materiale dotyczącym notacji B P M N. Dzisiaj na warsztat bierzemy token. Co to jest, dlaczego to używamy i dlaczego też dziewięćdziesiąt pięć procent osób tworzących procesy biznesowe nie ma o tym pojęcia. Generalnie token to jest taki teoretyczny koncept stworzony przez B P M N i to jest swego rodzaju znacznik, który po kolei przechodzi przez sekwencję naszego procesu biznesowego. Więc pomaga nam zrozumieć, jak leci proces, pomaga nam testować, jeśli używamy jakiegoś zaawansowanego programu, gdzie możemy automatyzować procesy i znajdować jakieś błędne koła, luki. I w sumie tyle. E, zaraz pokażemy to na dwóch procesach, które tutaj już są otwarte, jak wygląda przebieg takiego tokenu. On pomaga na przykład też tłumaczyć, jak działają bramki, bo wtedy ten token się tak jakby rozdziela albo czeka na coś, ale to już zaraz za chwilę. E, ważna informacja. Jak jest start event, no to wtedy tworzymy token, jak jest end event, to ten token jest konsumowany. On przechodzi przez wszystkie nasze sequence flow, ale jeśli mamy połączenie typu message, no to wtedy, jak sama nazwa mówi, leci wiadomość, a nie token. Token zostaje u nas na naszym procesiku. Dlaczego dziewięćdziesiąt procent osób o tym nie wie, albo dziewięćdziesiąt pięć procent? Bo nie jest to wymagane, nie musimy w ogóle implementować tego konceptu. Tak naprawdę jak ktoś dopiero spojrzy w dokumentację B P M N albo gdzieś spotka się na, na kursie o tym, no to z-, zaczyna sobie zdawać sprawę, że to jest dosyć użyteczna rzecz. W innym przypadku ludzie sobie rysują po prostu kolejne elementy procesu, łączą je i tyle. Dobrze, ale zaczniemy teraz na procesie pracować tak, żeby pokazać Ci, w jaki sposób ten token przechodzi. Mamy tutaj dwa procesy, które były wykorzystane, jeden z nich był wykorzystany w poprzednim materiale. E, proces jest prosty, mamy zebranie danych, przygotowanie raportu i wysyłka raportu. To jest prosty proces, obok jest trochę bardziej rozbudowany, czysty teoretyczny koncept, ale to, co się dzieje, to w momencie, kiedy mamy start event, pojawia nam się token. To jest zaznaczona taka zielona kuleczka, tak naprawdę to jest teraz <laughs> użyty start event, ale na potrzeby tłumaczenia uznajmy, że to jest token. E, w momencie, jak był start event, no to token jest generowany i po kolei przechodzimy, tak? Zebranie danych, kiedy następuje ta akcja, to ten token przechodzi. Potem mamy przygotowanie raportu, token przeszedł dalej. Na końcu jest wysyłka raportu, jak to się dzieje, to token przechodzi. Potem jest koniec, więc token jest zjadany i znika. I tak to mniej więcej wygląda. Przechodzimy po kolei przez kroki i token przechodzi zgodnie z daną sekwencją. No dobra, ale jak mamy jakieś bramki decyzyjne, no to wtedy musimy na coś czekać, coś się dzieje w tle, więc wtedy ta sprawa się trochę ki-, komplikuje. Ale zaczynamy od początku, jak to zwykle bywa. Jest start event, mamy token, on przechodzi do zebrania danych i mamy bramkę. I co tu się dzieje? To jest bramka równoległa. To znaczy, że obie czynności muszą być wykonane równocześnie i bez tego nie ruszymy dalej. Więc to, co się dzieje w tym momencie, to ten token rozdziela się na dwa, tak? Jedno przechodzi do zapisania i pojawia nam się druga kuleczka, gdzie mamy zapisany, zapisanie danych jako P D F. To jest oczywiście jakiś tam durny proces, ale pokazuje, jak działa bramka. W momencie, kiedy ona jest równoległa, no to nasz token rozdziela się na dwa, a potem przy końcu tej bramki musi się połączyć z powrotem. Więc w momencie, jeśli zapiszemy sobie dane w Excelu, tak jak to jest zrobione, to nasz token tutaj czeka na końcu wyjścia z bramki. I na co on czeka? On czeka na to, żeby wszystkie inne akcje, które dzieją się równowe-, równolegle, były zakończone. Więc bierzemy sobie tutaj zapisanie danych P D, jako P D F, nasz użytkownik wykonuje tą akcję, jest ona ukończona, więc to, co się dzieje, to przechodzi to do końca bramki i znika. To się łączy w jeden token. W momencie, jak już jest to jeden token, wszystkie akcje zostały wykonane, to możemy iść dalej. Dalej jest wysyłka raportu, jest koniec, o-, zdarzenie końcowe, więc token znika. I to byłoby na tyle. W momencie, kiedy są inne bramki, gdzie pewnie jak będę tłumaczył jakieś brameczki, to pokażę to też na przykładzie tokenu, to różnie to może się dziać. Może być tak, że tworzą się trzy równoległe tokeny, dwa równoległe tokeny, czasami idzie tylko jeden, bramka nie czeka, wszystko zależy też od tego, jakiej bramki użyjemy. I to byłoby na tyle w tym krótkim materiale odnośnie tokenów. Jeśli masz jakiekolwiek dodatkowe pytania, jak to działa, coś potrzebujesz wyjaśnić więcej, coś jest niejasne, to dawaj koniecznie znać, może być w komentarzu, może być na społeczności, możesz nawet napisać do mnie maila, postaram się odpowiedzieć, jak szybko to jest możliwe. A najlepiej nagraniem na YouTubie, żeby ta wiedza była też dostępna dla innych osób. Dziękuję bardzo za dziś, słyszymy się już za dwa dni, gdzie będziemy omawiać kolejne pytania. Nie zapomnij dołączyć do społeczności, zasubskrybować, możesz dać lajka, za wszystko będę bardzo wdzięczny. Dzięki, na razie, do usłyszenia.